Siemano, witajcie, z tej strony Warriod, a dziś jesteśmy w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w drakensang Online, aktualnie ze mną Stevax.
Manko.
I tak, mniej więcej, dobra, lecimy tutaj na Stalgard ponownie. Wcześniej był odcineczek, ale taki szybki na przejście go. Więc teraz aktualnie byśmy odnowili to, tylko żebyśmy porobili to jakieś misje główne, tak dalej. Szczerze też widziałem gdzieś pytanie było na YouTube, kto, znaczy gdzie najszybciej zdobyć mroczne monety. Powiem wam tak, że lokalizacja, która znajduje się, czyli na której jesteśmy, jest Stalgard. I właśnie tutaj macie Mydrosz i w tym Mydrosz macie tak, góry kryształowe i tak dalej. I w głównym mieście Andrakasz możecie tam znaleźć misję nawet do pięćset sześćset mrocznych. Stevax potwierdzi, bo robił. <laughs>
Tak, potwierdzam doskonale, tu jest ich najwięcej.
Tak, to właśnie tutaj jest w tym miejscu interes. No i co mniej więcej tak, jak my tu misję Stevax ma, co my tu mamy, musimy zrobić? Dobra, ja mam jakieś poboczne.
Powiem tak, na razie to mam bić moby i ewentualnie tam, powiem ci, zbierać jakieś tam rzeczy, itemy. Na razie tyle i coś tam rozwalić i tyle. Na razie.
No mi jeszcze do czterdziestego czwartego brakuje, tak wiesz, no dwie kreski, więc no ja powiem ci tak, tu też, bo, znaczy głównie ubijanie mobów mi zostało tutaj. Też ostatnio poza odcinkami ogarnąłem nową broń. Wydaje się, że jakbym latał z bronią z levela szóstego, jest to jakiś
Ja to ogarnąłem nową zbroję.
<laughs> zbrojkę broń.
Jak widzisz.
Ale wiesz, że ta broń nawet sporo mi dała, bo jak na zielonej to ponad czterysta się kaflało. Jak to patrzyłem z wszystkimi, no cztery, czterysta. A jakbym gryzacza założył, to jest cztery trzysta, wiesz? cztery tysiące trzysta damage'a, no to już tak wiesz, no w miarę do góry idzie, ale wiesz, to już zazwyczaj to już norma taka jest. Już tam na wyższych levelach coraz szybciej się wbija ten damage. Więc ja mogę powiedzieć tak, Discord...
To działko mi bije.
Tak, no to rozwali. <laughs> Nie, ale powiem tak, że jeżeli chcecie pogadać, to Discord jest, będzie pod filmikiem w opisie. No i co tu mniej więcej?
Mamy gry, rozmowy.
Rozmowy, jak chcecie z nami zagrać, to wtedy nie ma problemu. Okej, dobra, czekaj, co tu, co to ma znaczyć? A, to jeszcze jakieś części ja mam o nich zbierać.
Tak, no właśnie te tab i tabliczki trzeba zbierać do dziewięćdziesięciu i potem trzeba coś kliknąć.
Wiesz, że może, znaczy, wiesz, ja ci powiem, że ty możesz inne zadanie robić, a inne, bo ja mam ubić jakieś tam...
Właśnie, bo ty masz niższy poziom, a ja wyższy.
<laughs> Więc, więc właśnie tak to wygląda, że ja nie mam wszystkich misji jeszcze stąd. No, tak sobie polatamy, to trochę levela tam wpadnie.
Jasne, nie ma problemu.
Macie, jak macie jakieś propozycje, co mniej więcej można by było tutaj nagrać, mniej więcej zrobić, to po prostu piszcie w komentarzach. Dobra, nie wiem, coś tu masz u tego Janusza Lisa, czy nie masz?
Zdobyłem pięćdziesiąt szkiców od techników inżynierów.
Ja, ja to już wiem, która to jest misja. Nieraz ją robiłem, ale powiem wam, że akurat z tą misją się trochę schodzi, bo dlatego, że moby, które na tę misję znajdują się tutaj i tutaj i wiecie po prostu.
Teraz mam coś na żółto, czekaj, zaraz ci powiem. Aha, już te generatory trzeba rozwalić.
No tutaj to są te właśnie te technicy sali. I szkice, pięćdziesiąt szkiców, ta?
Szkiców i te generatory rozwalić.
Akurat coś tam level up podpadnie.
E,
No właśnie w tym problem, że Steve'ex nie ma pięćdziesiątego levela. To są jakbyś miał między światy, no to wiesz, to wtedy easy idziemy na Q i wyleciał.
Byłoby zupełnie inaczej.
Ale wiesz, też fabułę trzeba jakoś tam zrobić, mniej więcej porobić to, bo później wiesz, jak to będzie wyglądać, nie?
Właśnie.
Mm, czekaj, a tu w ogóle ubiłem czy nie ubiłem? O, takie fajne krążki wypadają z tego, nie wiem co to za kuleczki są, ale... Przypomina mi się, powiem... O, napiszcie w komentarzu, komu się przypomina event pustynia Esenkcji, takie normalnie były kryształy wszędzie wokół. Ten evencik, powiem ci, szkoda, że Steve'ex wtedy nie grałeś, bo to było z trzy lata temu, ale jakbyś wtedy grał, to serio ci mówię, całkiem spoko evencik na eskę, wszystko można było, klimacik spoko też był, nie?
O. No to mam nadzieję, że ten event wróci.
No właśnie w tym rzecz. No, <laughs> też bym chciał, żeby wrócił, ale no ciężko.
Tak.
Też w ogóle, czy ktoś pamięta starego Dragana, Sargona? Czy wiesz, Steve'ex to pewnie nie grałeś w tamtych czasach, ale jakbyś grał, to
No, powiem ci szczerze, starsze wersje grałem kiedyś.
kiedyś kie-, kiedyś to się omsknęło. Mówisz, że omsknęło się ci pograć trochę, tak? <laughs>
Nie.
Nie, ale co do tego to ci powiem, że no ja tam coś tam grałem wtedy, jak to było, tylko że też na tych eventach tak się głównie nie skupiałem, tam może coś robiłem, Wiem, że starego Dragana na pewno robiłem, ale Sargona tak wiesz, tak powierzchownie, jeszcze małymi levelami, to tam za dużo nie ogarnąłem, ale też event spoko.
Tak.
No nie wiem, będziemy testować, będą zresztą nowe eventy, to będą się pojawiać nowe odcinki z nowych eventów, także ym, możecie zaproponować coś tu mniej więcej, bo za ręki wiem, że miał być odcinek, ale no niestety z powodów takich, że no nagrał się kitowo i po prostu nie chcę wstawiać go, bo wiesz, to z, no, sami wiecie, jak to by wyglądało. Też jak wiesz, cicho, no cicho nagrane, duże szumy, no nietypowa sprawa, okej, dobra.
Byłoby nieciekawie.
Wiem, że jakiś tam, okej, o, zrobiłem zadanie. To czekaj, ja skoczę do Janusza Lisa, albo dobra, później to oddam. Cześć Steve'ax, chodź przejdziemy po prostu tą mapę w całości.
Dobra, spoczko.
Bo jak to będzie, czekaj.
Klikać na tę na tę maszynę, ale to może później zrobię.
Tak, i w ogóle na tej mapie macie taką możliwość, że jak pójdziecie do końca mapy i się wrócicie tutaj z powrotem, to tu wszędzie moby będą. One się respią automatycznie chyba.
Jedyna mapa, jedyna mapa, na której respią się moby.
Czy z tych, tych yy, lochów, nie? Z lochów. Bo powiem ci, no jeszcze jest tak, no jedyna mapa na te levele. Bo powiem wam, że najlepsza mapa, tak jak nagrałem ten odcinek z pustyni, Wielka Pustynia. Jak nie widzieliście, możecie się cofnąć, to było z dwa odcinki temu przed Guild Wars dwa, chyba. Jak mi się wydaje. Zresztą tam może i podam w opisie link do tego filmiku, jak chcecie, to zobaczcie. Poradnik, jak łatwo i szybko znaleźć złote bony, nie? Okej, dobra, tutaj dawaj do tego i pojedziemy z tymi mobami tutaj w stronę.
Ile lecę, lecę, jestem za tobą i ja ci powiem, tutaj są najgorsze te moby, które tymi te działka tworzą. Bo one po...
A chodzi ci o tych, a o tych techników.
jeszcze potrafią wiercić, no.
No to właśnie od nich chyba masz tą misję, żeby zrobić, nie? Kurde. Nie no, ale coś tam level powiem ci, że wpada nawet.
Właśnie, no to, to dobrze, że leci level. No i to najważniejsze.
Dobra, czekaj, okej. Ty, tego moba nie mogę zabić.
Czekaj, już to idę do ciebie.
A dobra, już. Tak się dziwnie w tej rurze zablokował. Ale nie można było dostępu. Powiem ci tam...
Czasami się zdarza, że te moby się blokują.
Tutaj to wiem, że są zwykłe te długohełmy, czy jakieś oni tam mają nazwę.
Jak długo hełm. Więc tam powiem ci na ten zaułek, ja tam z misji nie mam zbytnio, to tam na Stalgardzie już bardzo mało mam, nie? Ogólnie z tego co mogę wam pokazać, to aktualne eventy, pełnia księżyca wkrótce będzie. Zanieczyszczone kanałów na pewno filmiki się będą pojawiać. No i co tu mamy? Czas poznania to pewnie zwiększony exp albo doświadczenie grupowe, szczerze.
A to jest doświadczenie, więcej doświadczenie, ci powiem.
Tak, tak, chyba raczej, no więcej doświadczenia. No księżyca i co tu? A, to tutaj już jest mini event zapowiedzony, no dalej.
No,
Więc no nawet całkiem ciekawie się zapowiada, powiem wam. Zanieczyszczone kanały, chociaż powiem wam tak, że najlepszy event jaki miał być, czyli jubileusz, yy, cały ten jubileusz Darkani, czy jakoś tak, no to mniej więcej powiem wam, że no spodziewałem się, że będzie trochę lepiej, łatwiej to zrobić, ale w tym nie jest rzecz, bo te sferki to najgorsza rzecz jaka mogła być, ale też obniżony farm piniat kiedyś tego dużo, dużo więcej dało radę otworzyć, a teraz no wygląda jak wygląda. Także na ro-, za rok zobaczymy jak to będzie, bo ten event jest co roku. No co?
mam nadzieję, że wtedy poprawi.
Czy ja wiem, czy na lepsze, czy na gorsze. <laughs>
Mam nadzieję, że na lepsze.
Ale zobaczymy mniej więcej, zobaczymy. Ktoś będzie grał jeszcze w Drakensanga, to pomyślimy. O kurde, ty! Jak mi zawalił.
Ło, czekaj, kryształek ci rzucę.
No to... No wiesz, też powiem ci, no tutaj jakbym teraz się zrespił, to...
Te właśnie mechaniczne potrafią nie strzelić.
Więc powiedz dzięki, ale powiedz ja w ogóle na tych odcinkach, że co jakiś boss się, mini boss czy coś się pojawi, to zawsze ja pierwszym tego strzała schodzę, pamiętasz? W Clashie graliśmy też tak właśnie było, że aktualnie pierwszy strzał wleciał po prostu na mnie, nie?
Właśnie.
O, widzę tam u ciebie coś się dzieje. Dzieje się grubo.
Kolejny mini-bossik, spadam stąd.
Jeden akurat widzę taki ciężki nie był, ale nie wiem, czy to nadzwyczajkę brać, czy nie brać, a powiem ci mniejsza z tym.
Ognisty ten.
Bo
A, nie, raczej nie ma co przy zwyczajach tutaj brać. Na tym poziomie.
znaczy, czy nie, <laughs> nie, nie opłaca się, wszystko się opłaca, tylko ja to nie biorę niebieskich, nie zbieram nadzwyczajki, to już próbuję jakoś zebrać, bo nie wiem, bo z tego jest więcej dropa, nie?
No.
Znaczy wiesz, ten więcej po prostu glifa, złota i tak dalej, i tak dalej.
Co tu mamy? O, tego to jeszcze nie widziałem. Widzieliście? Tutaj jeszcze tak postawione są jakieś te... te. Ja wiem, że później od nich misje będą.
A, o.
Armia cała, armia wystawiona.
Co?
Stevax armia na zamówienie. D L C.
Wow.
A właśnie tu mnie zawsze zastanawia, co to w tym rogu, bo tu nigdy chyba nic nie było, tylko skrzynka jak jest zawsze. O. Wytrych jest, wszystko jest, okej, co my mamy? Baterię. No, bateria jest, no i na końcu tej mapki Stalgard.
Ja otworzę na ludzie.
W końcu mapki Stalgard, tak jak wcześniej byliśmy w tej komnacie. Znaczy wiecie, no pokazywaliśmy wam mniej więcej ścieżkę, jak przejść tą mapę. Teraz trochę misji sobie zahaczyliśmy. Powoli, powiem wam, no musimy tak kombinować, żeby dobić ten czterdziesty piąty do danego czasu i wtedy...
Tak.
No wtedy po prostu będą z nowych map już odcinki. Postaram się coś jeszcze takiego ciekawego wykombinować w tym czasie mniej więcej. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, nie? Chodź sobie fajerwerkę odpalimy, jakąś odpalę sobie tu niebiesko, bo i niebieskie temy leżą.
Jasne.
I co? No i ja myślę, że na tym poziomie to by było tyle już.
Werki nie mam.
<laughs> Znaczy skończyliśmy mapę Stalgard. Dalej jakbyście chcieli coś mniej więcej zobaczyć ciekawego, to też możecie jakieś propozycje dawać w komentarzach. I tak naprawdę no destruktora raczej już iść nie będziemy, więc myślę, że to w tym filmiku by było na tyle. Jeżeli filmik wam się spodobał, możecie zostawić lajka, suba. Z góry dzięki za grę Stevax.
G.
I trzymajcie się, cześć, na razie.